Te banany są znane każdemu w Polsce, a dokładniej ich marka, Chiquita. Jeden z największych producentów i dystrybutorów bananów na całym świecie. Ta pozornie niewinna firma z bananami ma długą historię sponsorowania przemocy i opresyjności przeciwko tym, którzy byli dla niej niewygodni. W pewnym momencie jej zasięg i wpływy urosły tak bardzo, że była w stanie kontrolować rządy i obalać rządzących. Przejmowała ziemię, wykorzystywała rdzennych mieszkańców i tworzyła państwo w państwie, narzucając swoje własne reguły. Ale mało kto wie, że zaledwie rok temu, w 2024 roku, Chiquita stała się obiektem jednej z najdziwniejszych i najmroczniejszych spraw sądowych w Stanach Zjednoczonych. Firma została uznana winną zatrudniania szwadronu śmierci, paramilitarnej jednostki w Kolumbii, która cel miała jeden – łamać prawa człowieka w Kolumbii i, jeśli to tylko możliwe, odbierać życia niewinnym. A to wszystko na zlecenie firmy, która produkuje banany. Chiquita Brands International, dzisiejsza firma z bananami, jest wypadkową wielu zmian nazw, wciągania pod swoje skrzydła innych firm lub wykupowania konkurencji w latach wczesnych tak bardzo jak 40., 50., aż nawet do 90., choć sama firma istnieje już od 1899 roku. Wtedy znana była jeszcze pod nazwą UFC, United Fruit Company, i już wtedy miała krew na rękach. Rozpoczęło się od agresywnego marketingu. UFC sztucznie pompowało balonik marketingowy, zwiększając popyt, a co za tym idzie, zapotrzebowanie na banany, które pozyskiwano z praktycznie każdego jednego kraju Ameryki Łacińskiej. Oczywiście nie skupiano się tylko na plantacji bananów. UFC miało wiele gałęzi biznesowych, takich jak rozbudowaną sieć kolei, sieć dostawczą prądu, sieć telekomunikacyjną, a nawet porty i statki parowe. Pod butem United Fruit Company rządy mniej rozwiniętych krajów Ameryki Łacińskiej musiały się podporządkować i ugiąć karku, między innymi poprzez nienakładanie na firmę podatków za ich biznesy, które tak ochoczo czerpały z ich zasobów. W przeciwnym wypadku bardzo zaprzyjaźnione siły Stanów Zjednoczonych były gotowe wkroczyć i wprowadzać demokrację. Najbardziej znanym przykładem okropieństw, jakich dopuściła się firma, jest sytuacja z Kolumbii, która wyszła na jaw wraz z głośną rozprawą sądową, o której mówiłem wam wcześniej. UFC w zasadzie kontrolowało każdy jeden aspekt dystrybucyjny w każdym kraju, w którym byli. Plantacje były ich, transport wewnątrzkrajowy był ich, eksport drogą wodną również.
A jak każdej firmie, tej również zależało na cięciu kosztów. Postawiono więc na budżetowe podejście do pracowników najniższego szczebla, wszystkich, którzy zatrudnieni byli bezpośrednio na plantacjach, a ci zatrudniani byli w przerażających warunkach. Firma stawiała małe, zagrożone zawaleniem i pozbawione jakiejkolwiek higieny czy minimalnej wygody baraki, w których zmuszeni byli mieszkać pracownicy, by być stale blisko plantacji. Pracownicy nie otrzymywali zapłaty za swoją pracę, która była wręcz niewolnicza, każdego dnia ciężko pracując po kilkanaście godzin. Ich wynagrodzeniem były specjalne monety wybijane przez UFC, które wydać można było na żywność w specjalnie wybudowanym sklepie UFC. Czyli w skrócie, pracuj u nas za darmo, a my w ramach wynagrodzenia cię nakarmimy. Do tego wszystkiego na plantacjach zmuszone były pracować dzieci w różnym wieku, ale dowody wskazują, że nawet 10- czy 11-letnie maluchy musiały pracować równie ciężko jak i dorośli. Taki stan i wyzysk trwał do roku 1928, kiedy Kolumbijczycy postanowili się przeciwstawić opresorowi. Postawili sprawę jasno, domagają się zmian, jeżeli w ogóle mają dalej pracować przy bananach. Ich warunków było kilka, m.in. prawo do ubezpieczenia dla wszystkich pracowników, odszkodowanie za wypadki w pracy, godne warunki mieszkalne, jeden wolny dzień w tygodniu, 50% podwyżka dla najsłabiej opłacanych i wypłaty w gotówce, a nie w specjalnej walucie. Ale co najważniejsze, chcieli być zatrudnieni bezpośrednio przez kolumbijską firmę, a nie przez pośredników, by wszystkie te wygody były im zapewnione prawnie, a nie tylko by były to słodkie słówka. Strajk trwał ponad 3 tygodnie, podczas którego 30 tysięcy Kolumbijczyków domagało się swoich praw. Początkowo, gdy byli ignorowani, postanowili podjąć drastyczne działania. Zaczęli niszczyć uprawy i blokować drogi kolejowe, by UFC nie było w stanie kontynuować dostaw. To nie spodobało się firmie na tyle, że również odpowiedzieli ciężkim kalibrem. Zarząd firmy spotkał się z ówczesnym prezydentem Kolumbii, Miguelem Mendezem, żądając od niego, by ten wysłał wojsko mające rozgonić wściekły tłum i aresztować każdego, kto się napatoczy. Oczywiście, by mieć większą siłę przebicia, UFC wyciągnęło też kartę Stanów Zjednoczonych, sugerując, że Kolumbia nie chce mieć w nich wroga. No i rzeczywiście, prezydent Kolumbii nie chciał zadzierać z globalnym mocarstwem. Ugiął się i wysłał wojsko, mówiąc im, że nie muszą oszczędzać amunicji, by doprowadzić do pokoju. Żaden raport z tamtego okresu nie wskazuje na dokładne liczby, ale zgodnie z zeznaniami bananowej firmy liczba zamordowanych strajkujących wyniosła ponad 1000 osób, choć historycy mówią zgodnie, że jest to liczba o wiele zaniżona.
To tylko jeden przypadek z Kolumbii sprzed prawie 100 lat. Podobnych historii jest jednak znacznie więcej, bo Chiquita swoimi szponami dobrała się do Gwatemali, Nikaragui, Panamy, Hondurasu, Meksyku, Peru czy Ekwadoru. Tam, gdzie dochodziło do strajków, tam pojawiała się armia mająca taki strajk rozgonić, a cena ludzkiego życia to żadna cena. Przejdźmy na chwilę do Gwatemali, która do lat 30. była po prostu biedną kolebką bez wartości, w której dominował feudalizm, gdzie oczywiście rodowici Gwatemalczycy byli na samym dole piramidy hierarchicznej zarządzanej przez białych. Raz urodzona osoba jako biedna, biedną pozostawała. W takim systemie nie było szans na to, by piąć się wyżej, ale jak się domyślacie, biednych było zdecydowanie najwięcej. A potem przyszło United Fruit Company. Pod dyktaturą firmy kraj często nazywany był Republiką Bananową, którą zarządzał Jorge Ubico. Gwatemalski dyktator chętnie przyjął pod swój dach zagranicznego inwestora, który wykorzystywał jego ludzi, jego zasoby i ziemię do produkcji bananów. I podobnie jak w Kolumbii, tutaj też zdarzały się strajki. I podobnie jak w Kolumbii, te strajki też były brutalnie gaszone. Pracownicy najniższego oraz średniego szczebla mieli dość bycia traktowanym jak śmieci. Mieli dość tego, że głowa ich państwa ich wykorzystuje, a na dodatek sprzedaje ziemię firmie, która często tej ziemi nawet nie wykorzystuje w żaden sposób. UFC kupowało ją tylko po to, by nikt inny nie robił im w tym miejscu bananowej konkurencji. A teraz w naprawdę wielkim skrócie, bo przed nami całkiem spory kawałek historii. Po władczym okresie Jorge Ubico przyszedł kolejny tyran, który został obalony przez tłum pod dowództwem Jacobo Arbenza. Mężczyzna był patriotą, który nie myślał o wspieraniu zagranicznego przedsiębiorstwa, ale przede wszystkim o swoim kraju i o swoich ludziach. Zmienił prawo krajowe, redefiniował zasady i umowy handlowe, a także odseparował się od krajów jawnie czerpiących zysk z gwatemalskiej ziemi. Wybudował narodowe porty, a także elektrownię wodną w kraju po to, by nie musieć korzystać z tego, co oferowało mu UFC. W końcu oni przecież posiadali praktycznie wszystko. Reformy Arbenza poskutkowały tym, że United Fruit Company straciło prawa do posiadanych ziem, które wróciły w ręce Gwatemalczyków. Wpływy bananowej firmy wyraźnie w Gwatemali osłabły, co nie podobało się ani firmie, ani rządowi Stanów Zjednoczonych. CIA w porozumieniu z rządem USA postanowiły pozbyć się Arbenza, bo według nich był zagrożeniem dla wolności. I tutaj również w wielkim skrócie. Stany rozpoczęły masową propagandową akcję mającą na celu zrzucenie Arbenza ze stołka, oskarżając go o współpracę ze Związkiem Radzieckim. Mężczyzna po wielu fałszywych oskarżeniach stał się wrogiem publicznym numer jeden w swoim własnym kraju, poddanym pod zamach stanu. Amerykanie zorganizowali łapankę, którą Arbenz przetrwał, uciekając do Meksyku, gdzie lata później zmarł w niewyjaśnionych okolicznościach.
Nie muszę chyba dodawać, że United Fruit Company współfinansowało obalenie gwatemalskiego prezydenta, który zrobił wszystko dla kraju. Amerykanie w imię demokracji obalili demokratycznie wybranego prezydenta kraju, na którego miejsce wstawili swojego pionka i dziwnym przypadkiem ich pionek dowodził wcześniej ruchem rebelianckim przeciwko Arbenzowi. No cóż za niespodzianka. Niestety pod dowództwem nowego prezydenta, który pozwolił UFC znowu zarządzać wszystkim wokół kraju, rozlew krwi, cierpienie, niewolnicza praca i przejęcie kraju przez firmę z bananami wróciło szybciej niż z tego kraju to wszystko zniknęło. Pod rządami nowego prezydenta aresztowano i torturowano tysiące ludzi, którzy mieli coś wspólnego z wcześniejszą władzą lub po prostu z nienawiścią do UFC, nienawiścią do firmy, która jest państwem w państwie. Bo to właśnie United Fruit Company okazało się być prawdziwym dyktatorem, pasożytem czerpiącym z ciężkiej pracy niewinnych Gwatemalczyków. Pasożytem, który obaliło jedynego człowieka, który chciał Gwatemalczykom pomóc. Wróćmy jednak do Kolumbii. Autodefensas Unidad de Colombia to uznana od 2001 roku przez Stany Zjednoczone organizacja terrorystyczna działająca na terenie Kolumbii. Jest to organizacja paramilitarna znana z tego, że łamie prawa człowieka już od lat, doprowadzając do najbardziej brutalnych zjawisk, wliczając w to morderstwa i tortury. Jak zostało to ujawnione w dokumentach sprawy karnej przeciwko Chiquicie, firma opłacała organizację paramilitarną przez 7 lat w okresie 1997-2004 na łącznie 1,7 miliona dolarów. Przez ten sam okres Autodefensas Unidad de Colombia zamordowało ponad 3770 osób na zlecenie firmy. Uwaga, tylko w jednym regionie, Uraba. Szacuje się, że w całej Kolumbii mogło zginąć ponad 100 tysięcy osób z rąk tych terrorystów, a to tylko dlatego, że mogli robić z pracownikami plantacji dosłownie wszystko, co tylko chcieli. Udokumentowanych zostało ponad 10 tysięcy przypadków bezcelowego torturowania cywili, jedynie dla zabawy i uciechy grupy paramilitarnej. AUDC zostało stworzone rzekomo po to, by chronić plantacje bananów i ich pracowników przed atakami rebeliantów. Prawda była taka, że AUDC było po prostu szwadronem śmierci, który nie skupiał się na obronie, a na wyłapywaniu i mordowaniu niewinnych. Wiele z zamordowanych osób nie musiało nawet brać udziału w strajkach. Wystarczyło, że AUDC mieli być samozwańczymi strażnikami, a jeżeli ktoś im się nie spodobał, to już nie wracał po rozmowie ze służbami. Chiquita o wszystkim wiedziała i dawała na to absolutne przyzwolenie.
AUDC korzystało z portów należących do bananowego giganta, by przemycać broń i narkotyki do innych krajów. Kto wie, może nawet ta głośna sprawa z 2021 roku, gdzie w Lidlach w Polsce i Niemczech odkryto ukrytą w bananach kokainę, miała coś wspólnego z AUDC. W 2007 roku Kolumbijczycy złożyli zbiorowy pozew przeciwko Chiquicie w sprawie o wykorzystywanie organizacji paramilitarnej do kontrolowania plantacji, przyzwolenie na wykorzystanie siły i zlecenie masowego wymordowania 677 pracowników jednej z plantacji, członków ich rodzin. Prawnicy firmy bronili się, mówiąc, że każda akcja odwetowa ze strony AUDC była konieczna, ponieważ to Autodefensas broniło się przed atakami lewicowych, rebelianckich aktywistów. Prawnicy drugiej strony jednak odbijali piłeczkę, mówiąc, że Chiquita mogła się spodziewać odzewu na ich krwawe praktyki przejmowania terenów siłą. Firma z bananami już wcześniej nakazywała AUDC wybijanie wiosek, by przejmować tereny należące do farmerów, które później zamieniano w plantacje. W 2024 roku zapadł werdykt. Po 17 latach i setkach tysięcy niewinnych ofiar Chiquita została uznana winną wszystkich zarzutów, lecz głównymi było finansowanie organizacji paramilitarnej i łamanie praw człowieka. W efekcie firma zmuszona była zapłacić 38,3 miliona dolarów dla rodzin ofiar jako zadośćuczynienie. A kto poniesie więc odpowiedzialność za masowe wymordowanie ludności cywilnej? No nikt. Problem w tym, że zarzut zlecenia masowych mordów nigdy nie był rozpatrywany, ponieważ wszystko spadło na konto AUDC, a ich jako nielegalnej organizacji terrorystycznej nie da się postawić przed sądem. Z Chiquity zdjęto odpowiedzialność za wszystkie odebrane życia, zrzucając winę na kolumbijską organizację terrorystyczną. Co z tego, że działo się to za ich pieniądze i były to ich zlecenia? Korporacje zawsze znajdą możliwość, by umyć ręce od konsekwencji i tak było też tym razem. Wychodzi na to, że można robić absolutnie cokolwiek. Można pozbawiać życia setki tysięcy osób i wszystko ujdzie ci płazem, jak jesteś wystarczająco uprzywilejowany i masz trochę drobnych, by zapłacić odpowiednią karę na odczepne. A Chiquita? Dalej będzie najpopularniejszą firmą z bananami na świecie, która na pierwszy rzut oka nie może mieć nic wspólnego ze złym wizerunkiem, ale prawda okazuje się być jednak dużo bardziej potworniejsza. Czarne serce.